Witam Was, z tej strony Makintosh, a to kolejny odcinek serii Let's Play The Binding of Isaac Wrath of the Lamb. Po ostatnim udanym odcinku, w którym graliśmy Kainem i pokonaliśmy szatana, nie pozostaje nic innego jak spróbować powtórzyć ten sukces, ale dzisiaj dla odmiany spróbujemy zagrać Magdaleną, która na starcie zaczyna z dużym handicapem życia. Znaczy inaczej. Fajnym perkiem jest to, że mamy dużo życia na sam początek gry. Jednakże jesteśmy o wiele słabsi. Jesteśmy bardzo wolni. I na samym początku nie mamy ani kluczy, ani bomb, ani żadnych monet. I cóż, od razu spotkaliśmy nasz sklep. Ale cieszę się, bo pierwszy poziom to zwykły basement. Aha, jeszcze odnośnie przedmiotu, naszego aktywnego przedmiotu. Naszym aktywnym przedmiotem, który na samym starcie posiada Magdalena, jest pyszne serducho, które po naładowaniu po prostu zwraca nam utracone serca. Czy jest to dobry przedmiot? Nie. Znaczy, na początku owszem, ale później nie. Roid Rage, z tego co pamiętam, albo... Nie, to jest Speedball. O! To akurat się przyda, bo to jest przyspieszenie plus szybkość strzelania. Ogólnie jesteśmy teraz szybsi, co rekompensuje nam fakt, że na początku jesteśmy strasznie wolni. No cóż, dlaczego mylę te przedmioty w strzykawkach? To jest Self-Sacrifice Room, który nam nie jest potrzebny. I akurat mamy jedną bombę. Wykorzystajmy glitcha. Albo co, no, normalnie byśmy prawdopodobnie nie dostali tych 8. Mogłem poczekać. Bo za free mielibyśmy jedną bombę. Chyba że... I klucz. Głupio zrobiłem, że zmarnowałem tą bombę w poprzednim pomieszczeniu. Ale trudno. I walczymy z dwoma małymi monstro.
Które są na dodatek czerwonymi wersjami czempiońskimi monstra. Ale jak dla mnie jest to łatwa walka, bo mini monstro są o wiele łatwiejsze. Znaczy zachowują się one tak samo jak zwykły monstro, ale teoretycznie mają mniej życia, to jest tylko teoria. Bo na chwilę obecną przy naszym strasznym handicapie ilości życia, to niestety, ale oni mają tyle samo życia, ile normalny monstro. Przy naszym handicapie życia, przy naszym handicapie siły ognia. Dobra. Nie możemy tego zmienić. Zobaczymy, co to jest. Pretty Fly. O! Dwa Pretty Fly, czyli dwa orbitale. Na samym początku gry, w pierwszym piętrze. Tears Downgrade. No to to nam niestety bardzo... Dobra, czyli wyszliśmy na zero tak naprawdę, bo Tears Downgrade i Tears Upgrade dały nam... Stało się to, co mieliśmy wcześniej, czyli wróciliśmy do punktu zerowego. Dość ciekawe. Ale jesteśmy w Cellar. To nie będzie dobry poziom. I jeszcze szczególnie, że już są pająki, których nie cierpię, tak jak mówiłem. Pająki... AI pająków w tej grze jest naprawdę... przeraża mnie, bo jest bardzo dobre. Nie to, że jest bardzo złe, dlatego mnie przeraża. Przeraża mnie, bo jest bardzo dobre i pająki naprawdę potrafią zagonić nas w kozi róg. Tak, nie mamy bomb. Nie mamy kluczy. Tak naprawdę nie mamy nic. I jedyne, na co mogę teraz liczyć, to na dobry deal z szatanem. Ewentualnie na deal z aniołem. No dalej. Nie cierpię tych drugich pająków też. Dobra, mamy jeden klucz. I mamy wystarczającą ilość życia, żeby spróbować pokonać bossa, którym jest Femin. O! I to jest odpowiednik jakby naszej zarazy wśród czterech jeźdźców apokalipsy. Prosta walka. Będąc szczególnie Magdaleną, to już w ogóle jest dla mnie ona bardzo prosta. Jeszcze przy tym upgrade'zie szybkości naszych łez to nie będę w ogóle tutaj wybrzydzał. To jest super walka.
Jedyne, co trzeba pamiętać, to właśnie uważać, żeby Femin nie spawnował tak wiele tych much. Straciliśmy jeden kontener, znaczy to, co nam zostało z poprzedniego poziomu, kontener Eternal Heart, ale Eternal Hearts nie można ich uzupełniać. Jak mamy już połówkę, no to mamy tą połówkę niestety. Femin jest bardzo łatwy, szczególnie w wersji podstawowej i dostaliśmy za niego kolejnego orbitala, z czego się bardzo cieszę. Jeszcze tylko jeden orbital, żebyśmy mieli pełny ten halo orbitali. Jedno serce za Ghost Baby i za książkę Beliala. W tym momencie zwiększyliśmy sobie szansę na to, że jak nam dobrze pójdzie, to w przyszłości dostaniemy deal z aniołem. Ewentualnie szatan się na nas wkurzy i będziemy mieli walkę z Krampusem. I kolejny już na tym poziomie Tainted Rock, którego nie mogę zdobyć, bo nie mam bomb. I to z mojej winy nie mam bomb, bo te bomby mogłem mieć. Two of Spades. Na razie to nam nic nie pomoże. I walczymy z minibossem z pożądaniem. Mamy speed upgrade, więc nie powinien nas dorwać, więc jest nieźle. A nawet jeśli nas dorwie, to automatycznie mamy doładowanie serca od Yum Hearta. I to jest downgrade łez, który nam nie jest potrzebny. I to jest fajne, że na pierwszym poziomie wiemy, że już mamy w rotacji pigułek zarówno Pills Downgrade, jak i Pills Upgrade. Ja was przepraszam, ale dzisiaj mnie coś strasznie suszy gardło. Gardło, nie to, że mnie suszy po imprezie albo coś. Coś mnie dzisiaj strasznie suszy gardło. I muszę często, będę częściej niż normalnie chyba popijał herbatę, którą mam zrobioną. I cóż, kontynuując moją myśl, fajnie, że na samym początku znaleźliśmy, że w rotacji są zarówno Tears Downgrade, jak i Tears Upgrade. Ich użyliśmy, bo teraz przy każdym następnym pojawieniu się tych tabletek będziemy wiedzieć, czym one są, z czym się je je. Albo inaczej, jakie tabletki możemy zjeść, na jakie tabletki możemy natrafić. Kurczę, dużo kontenerów z sercami na tym poziomie. Ile to jest? To jest jeden pełny. I mamy Yum Hearta. Jest jeden pełny. Drugi pełny.
I połówka. Pójdziemy w lewo. Sprawdzimy, czy są jeszcze jakieś kontenery z sercami na tym poziomie. Mamy jeden klucz, uff, cieszę się z tego, bo wejdziemy sobie do pokoju, do Treasure Rooma. Sprawdzę jeszcze, bo mamy też mało monet. Właśnie. Sprawdzanie kup jest na razie nam niezbędne wręcz. Dobra, oby coś dobrego. Little Chub, z tego co pamiętam. Little Chubby. Czyli tak naprawdę dodatkowy projectile co jakiś czas. Speed rate by się przydał. Trzy kontenery i... Słuchajcie, ja to zrobię. Pokażę wam kolejną fajną technikę w tej grze. Tutaj mamy tak zwany self-sacrifice room. Poświęcając odpowiednią ilość życia, a w tym wypadku jedno serducho, dostaniemy właśnie to. Dostaliśmy bombę. Czy jak przejdę jeszcze raz? Nie, już nie dostanę. I to chyba działa jednorazowo. Że Sacrifice Room mamy odwiedzony, mamy bombę. Teraz pytanie, czy chcę ja tą bombę poświęcić na zdobycie... Właśnie, teraz nie pamiętam Two of Spades, czy to podwaja bomby, czy to podwaja klucze. Kurczę, teraz nie pamiętam. Zachowajmy sobie, póki nie będziemy mieli dobrej ilości kluczy i bomb. Teraz pytanie, czy ja chcę ryzykować i Tainted Rocka spróbować otworzyć jakiegokolwiek, czy zostawić to na później? Wiecie co? Nie otworzę żadnego Tainted Rocka, po prostu będziemy kontynuować. I mamy na samym początku pokój z wyzwaniem, który okazuje się zupełnie bezsensowny, bo dostaliśmy trinket Rusty Key, który nie działa. Nie to, że ja mówię, że nie działa, bo jest, wiecie, bo jego działanie jest tak do dupy, że po prostu jest niewidoczne. Nie. Jest to trinket, który po prostu nie działa. Dobra, fajnie, bo mamy dwie tak jakby, ja to nazywam wieżyczkami. I klucz w zamian. Weźmy tylko ten klucz. Nie warto brać Rusted Key, bo i tak trinkety nie znikają z puli, tak jakby trinketów. Może się zdarzyć, że dostaniemy 4, a nawet 5 razy ten sam trinket w czasie gry. Co jest, no, z mojej strony trochę błędem, ale poczekajmy na Na Rebirth, czyli odnowioną wersję Isaaca. Tam wtedy wszystkie błędy będą naprawione, plus będą takie kosmiczne rzeczy się działy, że sobie tego nie wyobrażamy. I co? Pójdziemy w dół. Pokój z dużymi pająkami, z grubymi pająkami, który może się zakończyć dla nas bardzo źle, bo duże pająki rozpadają się na mniejsze pająki. Nałóżcie na siebie AI pająków razy 2. Pająki najpierw, to jest Radioactive Spider, o tak one się dokładnie nazywają, czyli radioaktywne pająki. I teraz wypadła nam kolejna bomba. Chodzące Walking Nests, czyli chodzące, ojejku, gniazda. Tak się nazywają ci przeciwnicy. I Headless Greed, czy jakby to nazwać, ja ich nazywam małymi skurwielami, którzy zabierają mi pieniądze. I życie, a też przy okazji. To jest przeciwnik, którego nie cierpię. To jest taka mała, wkurzająca wersja Greeda. O, kontener z życiem. Mamy tak. Mamy obok siebie Boss Rooma, Treasure Rooma i sklep. Nie mamy pieniędzy. Nie mamy za dużo kluczy. W tym momencie... No to super, dostałem klucz. Piercing Shot. Jak ja dawno nie widziałem tego itemu, to sobie nie wyobrażacie. Bierzemy, bo to jest upgrade naszych łez. Te łzy przebijają się przez przeciwników. Jeżeli przeciwnik jest odpowiednio duży, wówczas otrzymuje znacznie więcej obrażeń, w zależności jak szybko podróżują nasze łzy przez niego. I fajnie, bo bodajże działa to w połączeniu z Lil Chubbym, co znaczy, że on też będzie zadawał więcej obrażeń. Wow. Dobra, z czym walczymy? Z tymi... Au, no to już jedno obrażenia. Super, wzięte na siebie. Tak, właśnie, o tym mówiłem. To jest damage zadawany przez piercing shots. I to było głupie. Użyjmy naszego Speed upgrade. Nie, range upgrade. Co nam się przyda? I co? Mamy 13 monet. Nie zwiedziliśmy całego poziomu, więc zrobimy to. Tutaj widzę, że jest Tainted Rock, ale na razie nie użyję, bo nie pamiętam, czy Two of Spades podwaja bomby, czy podwaja klucze. No, też może mi się zdarzyć, że już nie pamiętam. Dobra. W sumie mógłbym to cholerstwo wykorzystać tu. Strzel we mnie, proszę. Nie. Strzel. Strzel we mnie. Chcę sprawdzić, czy jest tutaj... Dobra, nie będę się z tym bawił. Chciałem sprawdzić, czy jest tutaj może... Teraz by się przydało bardzo latanie. I to bardzo. Bo dwie bomby byśmy dostali. I widzę, że poziom idzie cały czas do przodu. Patrzę się też na psa, któremu się coś śni i chichra się przez sen. Nie wiem, czy to słyszycie, czy nie. Ale szczeniaki są fajne. Znaczy, dorosłe psy też są fajne, ale szczeniaki to już w ogóle jest pocisk totalny. Szczególnie jak macie takiego jamnika 7-miesięcznego, 8-miesięcznego już teraz, który wygląda już jak dorosły jamnik. To szorstkowłosy, jego poprzednik był gładkowłosy. Chyba tak to się mówi. Mamy naładowany kolejny... Nie zauważyłem, że tutaj jest... Mamy kolejny klucz. Że tutaj nie było skały. Dobrze, że się cofnąłem i przyjrzałem. Tam było pomieszczenie bez celu. Najpierw pająki. Muchy. Muchami to ja się mogę zająć później. I tak na tym poziomie już nie dostaniemy. Brakuje nam jednej monety. Dobra, zrobimy tak. Tu gdzieś był Tainted Rock. Był czy nie był? Czy mi się wydawało, że był Tainted Rock? Tu jest Tainted Rock. To się nie opłacało. Dobra, Two of Spades. Co to daje? Podwojenie kluczy. Mamy 4 klucze, więc... Okej, już będę pamiętać na przyszłość, czyli przez jakieś pół godziny. No ale co? Następny poziom i od razu mamy telepatia dla idiotów.
Słyszycie moją radość w głosie. Dobra, ale mamy 15 monet. I cieszę się, że telepatia dla idiotów wypadła nam z puli przedmiotów i z puli książek. Miejsce, w którym nie powinienem dostać obrażeń, bo to są gisze. A gisze nie zadają obrażeń. Chyba że nie umie się grać. Wow, Lil Chubby naprawdę robi ogromne obrażenia, plus w połączeniu z piercing shotsami boss. Dobra, idziemy do bossa. Kto będzie? O! Teraz zobaczycie, jak dreuje się bossom życie. Jak szybko można zabić bossa dzięki pełnemu range'owi, bo z tego, co pamiętam, mamy jeden range upgrade, który spowodował, że dostaliśmy... Ej, gro, ale to było niesprawiedliwe, co przed chwilą zrobiłaś. Tak, ja chcę... Dostaniemy drugi level Cube of Meat. Mamy szansę na czwarty level kostki mięsa, co będzie bardzo fajne. Teraz nie dość, że mamy orbitala, to jeszcze jest on orbitalem nie tylko defensywnym, ale również ofensywnym. I obydwa te przedmioty są po prostu śmiechem na sali na chwilę obecną. Ani Timmy's Head, ani Spade nie są nam potrzebne. Pierwsze będzie dawał nam muchy, drugie i pozwoli nam może stać się Timmym, czy nie, Gampim, Boże. Gapim. A drugie pozwala nam pomijać poziomy, co jest brak walki z bossem, czyli -1 przedmiot. To się zupełnie nie opłaca. Dlatego też za obydwa przedmioty z Deal of the Devil podziękujemy. Może uda nam się zdobyć kartę Jokera. Wow! Czempiońska wersja Gisha, czyli White Gish, czy jak kto woli Isaac's Head, bo tak to wygląda, jak taka głowa Izaka. I cóż, z nimi sobie, z ludzką stonogą sobie poradzimy. Mamy Yum Hearta, który uzupełni nam życie, ale to będzie niepotrzebne, więc zyskaliśmy półtora serduszka Eternal Hearts, więc jest dobrze. Bomba za klucz, bomba za klucz.
Nie ma. No cóż. Dobra. Teraz będzie mi potrzebne to, żeby nie zginąć i nie oberwać. Ludzka stonoga może być wkurzająca, kiedy nie ma dużo przeszkód na jej drodze. Jest naprawdę wtedy wkurzająca. Mogłem rzeczywiście na dole spróbować wysadzić tą bombę, o trudno się mówi. Kolejny grzech, teraz kolejny miniboss, Gluttony, czyli opasałość. Nie, to było coś innego. I dostaliśmy upgrade życia, z czego się bardzo cieszę. Serduszko, tak. Bardzo fajnie. Jest Tainted Rock, ale nie mamy bomb, żeby próbować Tainted Rocka otworzyć, więc przepraszam, ale tego nie zrobię. Gdzie jest sklep? Jesteśmy, no możemy inaczej, nie trafimy na Greeda, na zachłanność, ponieważ miniboss już na tym poziomie był, chociaż zdarzało się mi tak, że i był miniboss, i był Greed w sklepie, ale do tej pory Greeda nie widzę. I dlaczego oberwałem? Super. Tracimy życie niepotrzebnie. Ten pokój byłby fajny z nimi do walki, gdyby nie to, że są te dziury i ja nie mogę się do końca poruszać i zapominam, że nie mam opcji latania. Fragmenty fistuli, ja się dałem głupio przez nie złapać. I co? Au. No, użyjemy sobie Yum Hearta, bo kto nam zabroni? Nie. Nasz bombowy przyjaciel w przecenie, nawet za darmo jakby mi go dawali, to bym go nie brał. Szkoda, bo liczyłem, że dostaniemy chociaż bombę. A tak to niestety musimy się obejść smakiem. I cóż, owocuje popełnienie przeze mnie błędu na samym początku i niesprawdzenie wszystkich pokoi i użycie bomby huzia na Juzia. Dobra, Necropolis 1. Gra naprawdę stwierdziła chyba, że nam dobrze idzie, bo Necropolis 1 po poprzednich poziomach to tak nie wydaje mi się, żeby to był... Po tym jak nam szło w poprzednich poziomach, nie wydaje mi się, żeby to była nie tyle co nagroda, ani wyzwanie, znaczy inaczej, że to będzie wyzwanie dla mnie. Może się źle skończyć. Dobra.
Bezgłowe potworki, których nie cierpię, szczególnie przy naszym rejcie życia, znaczy inaczej, przy naszej sile łez. Może i update jakiś tam mamy, ale to nie jest to. Nie mam jak uzupełnić, chociaż ile tu mamy? Pół serduszka. Dobra, spróbujmy. Deal z szatanem i kielich. Czy tam święty Graal. Możemy latać. I upgrade życia. Czyli wiemy, że po walce z bossem dostalibyśmy ewentualnie właśnie deal z aniołem. I teraz... A, to jest jeszcze chyba... Nie, to nie jest upgrade łez, to jest tylko upgrade życia. Dlatego upgrade życia i latanie. To jest bardzo fajny przedmiot. Taka odwrotna strona paktu z szatanem, bo pakt z szatanem również w tej grze występuje. I chyba my go ostatnio nawet mieliśmy. Dobra. Ryzykujemy. Super Greed! No, to naprawdę byliśmy bardzo, ale to bardzo zachłanni według gry. Czyli jeden sklep... Straciliśmy jeden sklep tak naprawdę. Serio? Dobra. Straciliśmy też kupę kasy. Dlaczego nie lubię Super Greeda? Bo nie wiadomo, w którym momencie strzeli, plus bezgłowe gridy. Znaczy się bez gridy bez ciała spawnuje. No serio. Więcej was matka nie miała. Więcej. A ty masz już pasek życia na zero i dalej żyjesz. I weszliśmy tu z 20 monetami. Jeżeli teraz nie będę failował, to może uda się wyjść z większą ilością. Dobra, weszliśmy z 20 monetami. Już jesteśmy dwie na plusie, 3, 4. Dobra, 15 monet na plusie. Ale straciliśmy sklep, bo był w nim Super Greed. Już nawet wolę zwykłego grida niż Super Greeda. Z różnych powodów. I cóż... Głowa, tak. Nie wiem jak się, nie pamiętam jak się nazywa ten boss, bo to jest głowa bossa. Ale gra rzeczywiście staje się trudniejsza z gry na grę. Ja odczuwam, że gra po prostu jest trudniejsza. No, nie zaprzeczajmy już. A właśnie.
Przecież ja mogę latać. Zapomniałem, że mogę latać. Zmarnowałem niestety życie niepotrzebnie. A i tak, nie dostaniemy żadnego przedmiotu za walkę z bossem, bo w dealu z aniołem już byliśmy. Teraz przydałoby mi się uzupełnienie życia. I to takie spore uzupełnienie życia. I cóż... Słuchajcie, tak grając sobie właśnie w Izaka, pomyślałem sobie ostatnio, no teraz to już zaczynam ryzykować tym, co robię. I oby się to źle nie skończyło dla mnie. Moneta kolejna. Dobra. Klucz w zamian, czyli tak naprawdę nie straciliśmy nic. Yum Hearta sobie odpalimy. Zaczynam się zastanawiać nad innymi seriami. Fajnie, na wejście oberwałem, bo tak sobie postanowiła gra. Na całe też szczęście mamy możliwość latania, dzięki czemu zaraz zginiemy, bo zginęliśmy. Dobra, no niestety, ten run był strasznie krótki, zginęliśmy, bo trafił nas przeciwnik. Na samym wstępie oczywiście gra za szybko odpaliła przeciwnika. To się też zdarza, znaczy się, to się zdarza, jak się pomija animację, z jakim przeciwnikiem będziemy walczyć, to co ja robię. I niestety zwróciło się to po raz kolejny przeciwko mnie. No cóż, nie zawsze można wygrywać, jak to mawiają, ale jeżeli macie jakieś sugestie do tej serii, piszcie je w komentarzach, a na razie dzięki wam za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!